Co najbardziej odważnego zrobiliście w swoim życiu?
Powiedziałam to, co myślę. Tylko że teraz boję się powiedzieć to, co myślę.
Boisz się teraz powiedzieć to, co myślisz?
Tak.
Dlaczego?
No bo nie wiem, jak osoba, której chcę to powiedzieć, to przyjmie. No.
A komu chcesz to powiedzieć? Okej.
W moim życiu zrobiłam bardzo mało odważnych rzeczy, ale jedną taką odważną zrobiłam. Taką, co bardzo się w nią przerażałam, ale jak ją zrobiłam, to jakoś przestałam się bać.
Co najbardziej odważnego zrobiłaś w swoim życiu?
Przyznałam się do błędów, bo ja dużo robię złych rzeczy na lekcji.
A jak nauczycielka zareagowała?
No, że mi wybacza.
Skąd się bierze odwaga?
Odwaga się bierze z naszego jakby samopoczucia. Jeśli się czujemy tak smutno, tak niedobrze, wszystkie negatywne emocje, to wtedy czujemy, że nie mamy tej odwagi i nie jesteśmy odważni.
No, dla mnie w sumie odwaga, bo to od tego trzeba zacząć, to jest nie banie się niczego, ale pokonywanie swoich lęków, czyli jeśli czegoś się boimy, postanawiamy stawić mu czoła i dzięki temu możemy czuć się lepiej.
Trzeba potrafić odróżnić odwagę od pychy.
Jaką ty widzisz różnicę między odwagą a pychą?
Widzę tę różnicę taką, że odwaga to coś, kiedy, tak właśnie jak powiedziała Krysia, pokonujemy naszą słabość. A pycha to na przykład, że ja bym tam dalej siedział i dalej bym kopał.
Odwaga to jest na przykład takie coś, co boimy się zrobić, ale jednak decydujemy się i to robimy, bo jesteśmy odważni.
A czego wy boicie się najbardziej?
Ja się boję tego, co się kryje w ciemności i takich małych owadów, insektów, takich...
Boję się, jak jest zupełnie, zupełnie cicho.
Mhm.
Wtedy mam wrażenie, jakby w tej ciszy się coś czaiło.
Co się czai w ciszy?
Coś podobnego do mnie.
Ja się boję, że na przykład stracę przyjaciół, że nie będę miała, jakby będę sama.
Basia.
Ja się też boję, że stracę przyjaciół, rodziny, bliskich, a czasami się też boję, jak słyszę o tych rzeczach strasznych na Ukrainie, to czasami też się boję, że do nas przejdzie wojna.
No ja też trochę.
Ja też. Też się boję tego, co Krysia powiedziała.
A czego się najbardziej boicie?
Najbardziej to się boję, że zostanę sama, że nikogo ze mną nie będzie, nikt nie będzie mógł mi pomóc, kiedy będę miała kłopoty i że sobie nie poradzę. I że boję się, że sobie nie poradzę, kiedy mamy nie będzie.
Co można zrobić, żebyście się nie bali?
Bycie odważnym nie oznacza, że się niczego nie boi. W odwadze zawsze jest strach. W odwadze nie chodzi o to, żeby strachu nie okazywać, żeby strachu nie mieć. W odwadze chodzi o to, żeby ten strach przezwyciężać. No bo jeżeli ktoś nie okazuje tego strachu, to ewidentnie jest pod wpływem pychy.
A, to jest ta różnica.
To jest ta różnica, bo Bo ja jeszcze rozróżniam człowieka na dwa style. Na człowieka czystego i na człowieka brudnego.
Jaka różnica jest między nimi?
Różnica jest taka, że człowiek czysty to jest ten, który się przyznaje do błędów, który rozumie swoje błędy, a człowiek brudny to jest ten, który popada w pychę, że nawet strachu nie okaże.
Do czego człowiekowi XXI wieku jest potrzebna odwaga dzisiaj najbardziej?
Żeby powiedzieć nie temu wszystkiemu, co jest złe i co się dzieje.
Popieram Krysię.
Ja też.
Ja też.
<laughs> Ja też.